Siemano, z tej strony Mati, a dzisiaj ze mną jest...
Kacper, nagrywałem dzisiaj z... Yy, kurde, chciałem powiedzieć tańcu. Don't Starve. Jest to yy, pierwszy sezon Mateusza, więc jak coś się nie spodoba, mówcie, no to Mateusz będzie sam nagrywał albo ja sam. U mnie też się pojawi ta seria. Ostatnio, nie, we wtorek, dwa tygodnie temu chyba, miałam nagrać Lola i Don't Starve, ale że siostra miała być w szpitalu, ale yy, jednak przyjechała i nie nagrałem. Więc rozpoczynamy Don't Starve, naszą przygodę. Jeżeli przy, przytrwa mi y, parę dni, to sorry, ale y, ja dawno nie gram w Don't Starve. Więc rozpoczynamy.
No i tak wampirek.
You say probably you don't look so good. You better find some... Dobra, nie czytam, bo nie umiem. No i jesteśmy takim fajnym kolesiem.
Spoko.
Pierwszy to są borówki, to podstawa. Tak jak saplingi. W późniejszych, etap, w późniejszych etapach gry będziemy yy, tworzyć różne zbroje, miecze, fu, miecze, włócznie i tak dalej.
Ogólnie to... Nie no, miecze też są. Ale ogólnie ten. W tej grze ogólnie strasznie szybko się głód marnuje.
No, a zwłaszcza jak się ma plecak i w tym plecaku jest dużo rzeczy. To jest taka podstawa, nie wiem, czy o niej wiedziałeś. Nie, przepraszam.
Wiedziałem.
Czekajcie, ja myszkę wezmę, bo mi niepotrzebna.
Kurde, w ogóle wiem, która firma zrobiła Don't Starve.
Dobra.
Klei Entertainment.
Dobra, ale nie... A, i nie śpiewa piosenki, bo będą zaraz prawa autorskie. No, lag, lagi jakieś. Jak chcielibyście serię yy, z Don't Starve u, u mnie, czyli u Kacpra, yy, to napiszcie w komentarzach u Mateusza, jak to przysięgam w ogóle ten film.
Marchawka.
Marchawka, tak jak Mateusz mówi. Borówki! Dawaj borówkę. No, zbieraj to, a nie. E, jak, nie, możecie nie widzieć myszki, no bo teraz gram W S A D i z patem dlatego, bo Mateusz gra bez mysz, myszki, bo on jest na laptopie, a ja też gram na laptopie, a i, ale mam myszkę, nie?
Indyk. Indoor.
Więc wiecie, więc sorry.
Ja sobie myszkę będę kupywał.
No, słyszeliście.
No i indoor. On, on.
Dobra, już nagrywamy dwie minuty. To jest indoor. Tego teraz będziemy tłuc, ale uciekłem. Dobra, może jednak myszki będą użyła. Pig grass. Macie królika. Zaraz wam pokażę, jak zabić takiego królika.
To,
Bez używa-, używania pułapek. No to tworzymy siekierę.
no przecież wiadomo, że wystarczy ten od jego nory odbiegnąć.
Nie tu. Kurde! Uciekł.
I podczas...
Bez myszki to jest trudno tak. Sami sobie spróbujcie zagrać bez myszki w Don't Starve.
Ogólnie może kiedyś się pojawi poradnik, jak w ogóle pobrać Don't Starve.
No, u mnie się pojawi na pewno. Chociaż sam nie wiem, bo ty mi przysłałeś na Skype'ie, ale nie było tematu.
Ja ci nie przesłałem Don't Starve, ty sobie sam pobrałeś.
What the f... Co? Już mi ktoś przesłał. Ty mi przesłałeś. Dobra, nie było tematu, bo zaraz może coś... Yy, ci autorzy obejrzą mnie, albo hejta, albo nie wiem.
Zaraz będą hej. Zaraz będzie cała prawda o hejterach.
No.
Bo jak...
Jak dacie łapki w dół, to znaczy, że jesteście dziwni. <laughs> Nie no, żartuję. Możecie dawać łapki w dół, ale nie wiem po co. Yy, pod jednym filmikiem u mnie daliście yy, ła- cztery łapki w dół za ten. Przecież ja nic nie zrobiłem, tylko skakałam, bo to był odcinek z parkouru, jak skaczę, nie? Wiecie, o co chodzi. No Macie, mów coś, a nie bierzesz ręce do tyłu i...
No co, kurde.
Dobra, tutaj mamy różne drzewka.
W ogóle Saints Row mi się instaluje.
No właśnie, u mnie się pojawi seria Saints Row, jak przejdę całego. Mm.
Chociaż te kur...
Już niedługo przejdę całego, bo mam sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jeden procent ukończonego, więc... Tylko mam teraz taką głupią misję z zombie i ciężko mi ją przejść, bo jest trudno.
Aha, ja, ja pamiętam tą misję.
Dobra, ale nie poruszajmy tematu Saints Row, poruszmy temat...
Don't Starve, którego zro który zrobił Klei Entertainment.
No, Don't Starve. Dobra, nie reklamuj. Bo zaraz...
No wiem, nie będę reklamować.
Dobra, pierwsze drzewko już, bo zaraz noc, a potrzebne nam będzie na ognicho. Znaczy na ognicho to nie jest potrzebne, ale będzie potrzebne na inne rzeczy.
Bo nie tylko ognisko.
Na przykład do skrzyni, żeby na przykład zrobić yy, deski z desek skrzynkę. A i nagramy poradnika, jak w ogóle grać w Don't Starve.
Skrzynka.
Bez słów albo słowami, nie wiem.
Ja tam dam słowa.
No właśnie, tylko myślę, że czasem jak ktoś siedzi u mnie w pokoju, to dlatego ja nagrywam bez głosu.
I w ogóle podam informację o elefancie, czyli o takim tajemniczym zwierzę... zwierzęciu. Po nazwie już możecie wywnioskować, że to jest słoń, ale spoko.
Jak to się nazywa, bo nie słyszałam.
Ele... Elefant. Go trzeba znaleźć mianowicie znajdując takie ślady i trzeba je odkryć i podążać za tymi śladami po prostu.
No, już wiecie. Ja sama o tym nie wiedziałam, dziwne. Nagram Don't Starve parę dni później się dowiedziałam od Mateusza, przyszłam do niego, on akurat gra jakąś grę.
No ten.
Ja do niego mówię, what the fuck, co ty za gra? A on, Don't Starve. A ja, what the? No i dobra, nie będę przeklinał po angielsku, bo będę zaraz. Eee, ja przeklinam, nie ma, nie ma osiemnastu lat, przeklinam, dobra. Dobra. Mm. Chyba mamy jeszcze, a nie, jeszcze drzewka trzeba. Bo patrz, nie mam drewna trzy. Jakby nam co, jakby coś na nagranie wyskoczyło, to bardzo przepraszamy, ale ma trochę ciężko, często się wyświetla y, jakieś na przykład, że coś, nie, coś się zainstalowało albo coś takiego. Dobra, tak?
Mi się nic nie stało teraz poza ten, Saints Rowem.
Saints. Saints, Saints. Ja mówię Saints. I nic macie nie... No. Dawajcie łapki w górę, dobra, nie proszę, bo zaraz będą tutaj.
Noc. Nie są wielkie...
Już wieczór. No, nie taki... Uff, pyta, muszę wracać. A nie chcę blisko pająków być. Wy też. Tyle mapy zwierzyliśmy. Bardzo mało, jak na pierwszy dzień, ale to pierwszy dzień. Życia to.
No w pierwszym dniu... Jak ja w pierwszym dniu ledwo... Ja cały czas się kręciłem w jednym miejscu koło pająków i nie zjadłem. I nawet pierwszego dnia nie przyszedłem.
Hmm. Dobra, mamy pierwsze ognisko. Mamy na...
Pierwsza noc, bo się śpiwór przydał, żeby było szybciej, ale wtedy był Craft.
Dobra, tutaj mamy parę kwiatków, które zbierzemy. I odcinki jak będą, to będą chyba po jeden dzień, bo już sześć minut, prawie siedem minut nagrywam, więc co jed-, taki wiecie, jeden dzionek. Tylko kurczę, jakbym miał śpiwór. Śpiwór jest potrzebny. To, ale trzeba to najpierw zrobić science, tą science machine.
Lina. Science, ma Science Machine.
A potrzebny do tego machine.
Czyli craft, czyli po prostu
Taki crafting.
tak, jak z Minecrafta crafting table po prostu.
Dobra, nie mów o Minecrafcie, Minecraft jest zły.
Nie hejtuj!
Dobra, sam...
Nie, nie hejtuj!
A sam rzadko, ale ja gram w Minecrafta, ale tak bardzo rzadko, jak mi się naprawdę nudzi, co nie mam już co robić, nie? To wejdę sobie na jakiś serwer, poskaczę.
Nie hejtuj, bo zaraz będą nas hejtować, że my Minecrafta nie lubimy.
To co, Minecraft nie jest taki fajny. Nudny jest, tam już prawie nic ciekawego nie ma. Coraz Minecraft jest coraz głupszy robi, jak też tak yy, myślicie, no to wiecie co robić, nie?
Tak, kurde, sam się spal, nie?
Yy, dobra, trzeba coś zjeść.
Zobaczysz, zobaczysz, zaraz kurde jakiś zombie przyjdzie. Nie, nie wolno.
Mmm, Rumun. No bo już zaraz ko- Cicho, nie reklamuj zupy Romana.
Dupa Romana!
Nie wiem, czy nie zrobić plecaka albo yy, pułapki.
Backpack.
Backpack. Backpack. Już mnie mylisz. Tutaj mamy włócznie.
Włócznię już mam odblokowaną, nie?
Ja już dawno sobie odblokowałam. A niedługo sobie będę odblokowywał.
Mapa, mapa mamy ten, pięćdziesiąt trzy punkty nauki.
Wiem, a niedługo sobie y, Bima Mine będę odblokowywał. Tylko bym musiał trochę pomęczyć się z pszczołami.
Czyli po prostu... A pszczoły są bardzo niebezpieczne.
To wiecie co? No to my może ten odcinek zakończymy. Nie chcę mi się już czekać i przedłużać, bo na pewno nic ciekawego w tym odcinku nie było. Więc do widzenia, łapkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Teraz Mati.
Papa!